Cześć, niestety wczoraj mieliśmy małą awarię, a w sumie nie taką małą, bo całkiem dużą awarię w dojo, bo zaczął nam przeciekać dach i dosyć mocno tutaj wszystko zalało. Zresztą pokażę Wam, może uda się coś zobaczyć. Nie mogę włączyć światła, bo zalało nam całą elektrykę. Tutaj cały sufit jest mokry, o, teraz powinniście to widzieć. Staram się to teraz wysuszyć. Dlatego nie udało mi się nagrać dla Was treningu, ale zaraz tutaj Wam udostępnię trening, który robiliśmy 3 tygodnie temu. W tym treningu jest do wykonania ten nokata, czyli wszystkie podstawowe bloki, podstawowe pozycje i prosiłbym Was, żebyście powtórzyli sobie dzisiaj ten trening w tej wyjątkowej sytuacji. Zaraz zacznie się trening, w takim razie ja Wam dziękuję i widzimy się w poniedziałek na Zoomie. Dzięki, cześć! Cześć, witam Was na naszym kolejnym treningu na YouTube. Jak zawsze na początku upewnij się, że nie masz skarpetek, żeby nie było Ci za ślisko. Rozłóż ręce i obróć się dookoła, żeby sprawdzić, czy w nic nie trafisz w trakcie treningu. Musubidachi, Seiza, Mokus. Zamykamy oczy. Wdech przez nos, wydech przez usta. Wdech, wydech. Mokusuyame, Rei, Os, Kiritsu, Rei, Off. Ok, zaczynamy. Luźny bieg w miejscu. Krążenia ramionami do przodu, do tyłu. Prawa ręka do przodu, lewa do tyłu. Zmiana. Ręce na boki. Do góry. Do przodu.
Palce, przepraszam, pajac. Raz ręce przód, raz ręce bok. Teraz ręce na boki i pajac po skosie. I raz ręce przód, raz ręce bok i pajac po skosie. Ok, i wykroki. Gyakuzuki, przeciwna ręka do nogi. Łokcie, skręcamy tyłu. Odmachy. Na boki. Ok. Luźny bieg. Kolana wysoko. Pięty o pośladki. Prawe kolano, lewa pięta. I zmiana. Podskoki obunóż. I jamy. Zatrzymujemy się. Ręce na biodrach, głowa góra, dół. Prawo, lewo. Na boki. Krążenia barkami do tyłu, do przodu. Góra, dół. Składamy dłoń nadgarstki. Ruszamy góra, dół. Ok, naciskamy jedna dłoń na drugą. Nie za mocno. Rozluźniamy. Łapiemy za palce. Rozciągamy. Rozluźniamy. Naciągamy. Lewa ręka do góry. Zmiana. Druga ręka. Rozluźniamy. Delikatny rozkrok. Ręce w bok. Skłon w przód i skręt do skłonu.
Zatrzymujemy się na dole. Krążenia 3 razy w lewo i 3 razy w prawo. Ok, jamy. Zatrzymujemy się. Kręcimy biodrami w lewo, w prawo, na boki. Podnosimy do góry lewą nogę i lewą rękę i na liczenie dotykamy do podłogi. Idź i wracamy. Ni. San. Ekstra, zmiana, druga strona to samo. Idź. Ni. San. Jamę. Odstawiamy, rozluźniamy. Jeszcze raz lewa noga do góry, luźno. Wyrzucamy. Maigeri. Zmiana, druga strona. Jamę, palce pięty. Ok, rozluźniamy. Kładziemy ręce na biodrach i przechodzimy, albo w sumie te ręce są nam niepotrzebne. Przechodzimy do głębokiego przysiadu. Rozpychamy delikatnie łokciami kolana. Poruszaj trochę biodrem. Prostujemy nogi, skłon w przód. I powoli prostujemy się. I rozluźniamy. Ok. I jeszcze raz głęboki przysiad. Schodzimy na dół. Kładziemy ręce z tyłu. Kładziemy kolana. 90, 90. Zmiana. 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 I jamy. Uginamy. Rozluźniamy. Łączymy stopy. Przyciągamy do tułowia. Rozluźniamy.
I dociskamy kolana do maty, do podłogi u Was. Jamy. Rozluźniamy raz jeszcze. Łapiemy za palce i powoli prostujemy nogi. Jamę. Uginamy. Galaretka. Przechodzimy do głębokiego przysiadu. Ruszamy bioderkami. Prostujemy nogi. Skłon w przód i powoli podnosimy się. Ok, rozluźnij. I tak jak mówiliśmy na poprzednim treningu, spróbujemy dzisiaj wykonać całe ten no kata. Ok, rozluźnij się. Musubidachi, rei. I zaczynamy. Prawa noga do przodu, oizuki chudan. Idź, prawa noga, prawa ręka. Ni, wracamy. To samo na drugą stronę. San, shi. Teraz oizuki jodan. Prawa. Go, ro. I lewa. Sich, hacz. I teraz będzie gyakuzuki. Prawa noga i lewa ręka. Idź. Ni, wracamy. I druga strona. San. Lewa noga, prawa ręka. Shi, wracamy. Jodan. Go. Ro. Sich. Hacz. I teraz zejście do tyłu. Gedan barai gyakuzuki. Prawa noga będzie szła do tyłu, a lewa noga zostaje z przodu. Idź. Gedan barai, ni gyakuzuki. San, wracamy. I druga strona. Idź. Gedan barai, ni gyakuzuki. I san, wracamy. Teraz uchiuke. Idź. Ni gyakuzuki. San. Druga strona. Idź. Uchiuke. Biodra otwarte. Ni gyakuzuki. Biodra zamknięte. San. Powrót. Shuto uke kokutsu dachi. Idź. Shuto uke. Pozycja kokutsu dachi. Ni gyaku nukite. Pozycja zenkutsu dachi. San. Powrót. I druga strona. Idź. Ni San, shi, powrót. Teraz będzie blok, który się nazywa Jodan Barai. Prawa ręka do środka. Idź, a lewa dołem wychodzi na zewnątrz. Ni. I teraz Gyakuzuki Jodan. San, shi, wracamy. I druga strona. Idź, lewa, ni, prawa wchodzi do środka. San, Gyakuzuki Jodan, shi, wracamy. Age uke. Idź, prawa noga do tyłu. Lewa ręka robi blok. Ni. I wracamy. I druga strona. San, shi. I wracamy. I ostatni blok. Soto uke. Idź. Lewa ręka robi blok. Ni, prawa kontratak. San. I druga strona. Idź. Ni. San. I musubidashi. Hej. O, rozluźniamy się. Rozluźniamy się. Strasznie dużo do zapamiętania, żeby się w tych ruchach nie pomylić, ale jest to dobre ćwiczenie zarówno dla naszej pamięci, jak i do przećwiczenia wszystkich technik podstawowych. Ok, wykonamy to jeszcze raz. Tym razem stanę tak samo jak ty, czyli będziemy stać twarzą w tym samym kierunku. Uwaga. Joj. Prawa ręka do przodu. Uderzamy Oizuki Chudan. I wyjście do przodu. Ni, wracamy. Teraz druga strona. San, shi. Teraz będzie Oizuki Jodan. Prawa noga, prawa ręka. Go, ro. I druga strona. Si, hacz. Ok. Prawa noga, lewa ręka. Gyakuzuki. Idź. Ni. I druga strona. Lewa noga, prawa ręka. San, shi. Teraz Jodan. Prawa noga, lewa ręka. Jodan. Idź. Ni. Wracamy. I druga strona. San, shi. Wracamy. I teraz wyjście prawą nogą do tyłu. Lewa ręka robi Gedan Barai. Idź, Gedan Barai, ni, Gyakuzuki, san, wracamy. I druga strona. Idź, Gedan Barai, ni, Gyakuzuki, san, wracamy. Teraz uchi uke. Idź, prawa noga do tyłu, lewa ręka robi uchi uke. Ni, Gyakuzuki, san, wracamy. I druga strona. Idź, uchi uke, ni, Gyakuzuki, san, wracamy. Shuto uke do pozycji kokutsu dachi. Ichi, shuto uke, pozycja kokutsu dachi, ni, zenkutsu dachi, gyaku nukite, san, wracamy. I druga strona. Ichi, shuto uke, kokutsu dachi, ni, gyaku nukite, zenkutsu dachi. I wracamy. Jodan barai, san, prawa ręka do środka, lewa na zewnątrz. I ni, gyakuzuki jodan, san, wracamy. Shi, w drugą stronę, go, wracamy. Age uke, ichi, ni, gyakuzuki, san, wracamy. Shi, w drugą stronę. Age uke, go, gyakuzuki, ro, wracamy. I ostatni blok soto uke. Ichi, ni, san. I w drugą stronę. Ichi, soto uke, ni, gyakuzuki, san. I yame. Musubidachi. Hej. O, okej, rozluźniamy się. Myślę, że 2 razy na dzisiaj wystarczy. Spróbuj sobie w wolnym czasie zrobić całe to kata bez podglądania na filmiku. Czy zapamiętasz po kolei wszystkie bloki, jakie tutaj występują? Ok, rozluźniamy się i przechodzimy teraz do ćwiczeń siłowych. Zaczynamy od pompki. Połóż się na brzuchu, ustaw odpowiednio ręce, łopatki ściągnięte i zaczynamy. Ichi, ni, san, shi, go, ro, shichi, hachi, kyu, ju. Ok. Powoli wstajemy i przysiady. Ichi, ni. Pilnuj, żeby twoje kolana były w odpowiednim miejscu. San. Nie odrywaj pięt. Shi. Go. Ro. Shichi. Hachi. Kyu.
Ju. Ekstra. Teraz na przedramiona podpieramy się leżąc tyłem i unosimy do góry lekko ugięte nogi. Idź, ni, san, shi, go, ro, sich, hacz, kyu, czu. Ok. Kładziemy się na plecach, kładziemy nasze ręce na podłodze i próbujemy złączyć ręce na górze, nie odrywając rąk. I idziemy do góry. Nie musimy dotknąć, mamy tylko spróbować. Nie chodzi o to, żeby dotknąć, a oderwać nogi, ręce od ziemi. Tylko spróbować. Ni i wracamy w dół. San, shi, go, ro, sich, hacz, kyu, dżu. Ok. I przechodzimy do klęku podpartego. A przepraszam, najpierw robimy plecki. Najpierw robimy plecki, czyli kładziemy się na brzuchu, wkładamy sobie dłonie pod brodę i unosimy do góry klatkę piersiową. Idź, ni, san, shi, go, ro, sich, hacz, kyu, dżu. Ok. I teraz klęk podparty i podnosimy do góry prawą rękę i lewą nogę. Idź i wracamy. Ni, san, shi, go. I zmiana druga strona. Idź, ni, san, shi, go. Ekstra. I podpór na przedramionach. I trzymamy deskę. Idź, ni, san, shi, go, ro, sich, hacz, kyu, dżu. Idź, ni, san, shi, go, ro, sich, hacz, kyu, dżu. I ostatnie 10 sekund. Idź, ni, san, shi, go, ro, sich, hacz, kyu, dżu. I jamy. Ok, siadamy sobie w seiza, rozluźniamy się i powoli wstajemy.
Dziękuję Ci za kolejny trening. Przypominam, że serie siłowe wykonujemy samodzielnie jeszcze 2 razy. Jeśli znajdziesz chwilę czasu, to proszę Cię, żebyś spróbował wykonać ten nokata, czyli to kata, które ćwiczyliśmy dzisiaj, bez podpowiedzi. Zobaczyć, jak sprawuje się Twoja pamięć. Jeśli Ci się nie udało zrobić kata bezbłędnie, nie przejmuj się, możesz sobie ten trening włączyć jeszcze raz i spróbować się go nauczyć na pamięć. Dziękuję Ci za dzisiaj. Widzimy się na treningach na Zoomie w poniedziałki dla grup starszych, w środy dla grup młodszych i na kolejnym treningu tutaj na YouTube. Rej! Os.